Co jest moją motywacją? No, głównie motywuje mnie chęć odniesienia tego sukcesu, prawda? Bo jednak założenie było takie od samego początku, żeby wygrywać te zawody, a nie jeździć sobie dla przyjemności, bo bynajmniej w moim przypadku no nie o to chodzi, nie o to chodzi. Ja po prostu lubię wygrywać i to jest głównie moją motywacją, prawda? Kiedyś moją motywacją było po prostu bycie lepszym od innych, no ale jednak ten moment już jakoś nie wiem, czy minął, po prostu nie miałem tej potrzeby rywalizacji z innymi tam uczestnikami siłowni, więc po prostu chciałem sprawdzić się na arenie krajowej, zobaczyć, jak wypadnę na tle zawodników z całej Polski, prawda, którzy zajmują się możliwe tym dłużej niż ja. No, na szczęście się udało parę eventów wygrać, z czego jestem bardzo zadowolony. Miejmy nadzieję, że pasmo sukcesów jeszcze będzie trwało przez jakiś czas.